O trzech przekonaniach, które zatruły mi bycie mamą i wciąż mi zatruwają. Tych przekonań jest oczywiście mega, mega, mega dużo więcej, ale dzisiaj <laughs> chciałam powiedzieć o tych trzech. Nie mam dzisiaj za wiele czasu. Nie nagrywam też dziś na sprzęcie, tylko na telefonie, więc mam nadzieję, że to będzie dla Was ok. Więc tak, ten odcinek Życiogadek jest właśnie o tym, o tych trzech przekonaniach, które zatruły mi bycie mamą i, i dobra, <laughs> lecimy. Standardowo ja mam na imię Ela, a Ty słuchasz Życiogadek, czyli audycji, w której moją intencją jest wspierać, bawić i wzruszać przez opowiadanie różnych historii. I wraz z tabunem moich wewnętrznych krytykantek, które mam wrażenie, że się rozmnażają z miesiąca na miesiąc <laughs> i najchętniej powstrzymałyby mnie przed publikacją tej audycji, zapraszam Cię dzisiaj na gadanko solo. No mam nadzieję, że jakość nagrania będzie dla Ciebie ok. Działam w tej chwili z tym, co mam i z tym, czego nie mam i biorę to na klatę. A jeśli ten odcinek też będzie dla Ciebie wartościowy, to mam do Ciebie wielką, wielką, wielką prośbę o zostawienie w Spotify Życiogadkom oceny. To jest naprawdę mega, super, hiper proste. Wystarczy, że klikniesz, tam jest taka gwiazdka pod nazwą i opisem audycji i dosłownie w dwie sekundy dodasz swoją, swoją ocenę. I oczywiście, że liczymy wraz z krytykantkami na <laughs> pięć gwiazdek. Owocnego słuchania. No dobra, to lecimy z koksem. O trzech przekonaniach, <laughs> które zatruły mi bycie mamą. Jakby intencją moją dziś, kiedy sięgam po telefon i, i mikrofon, żeby to nagrać, jest jak zwykle to, <laughs> że sama chciałabym kiedyś to usłyszeć. I teraz usłyszałam te różne rzeczy. Jedną z nich na przykład usłyszałam dzisiaj, słuchając podcastu Zuzy Skrzyńskiej z, Boże, z Justyną Nagłowską. Miałam ostatnio fazę na Nagłowską i słucham wszystko, co Justyna wypuści. I tak sobie pomyślałam, kurde, Że to tak łatwo jest, wiecie, na coś się zafiksować, coś przeczytać gdzieś i wziąć to właśnie za pewnik, a potem u Ciebie w życiu się tak nie wydarza i no nie wiem, albo Ty jesteś kurde jakaś super dziwna, albo nie wiem, Twoje dzieci są dziwne, albo w ogóle Twój mąż jest dziwny. Generalnie no nie jest tak, jak ktoś tam powiedział, albo gdzieś usłyszałaś, czy usłyszałam, bo ja generalnie mówię o sobie, tak? Ale e, mam ogromną nadzieję, że takie historie no dużo wnoszą, wiecie, takie po prostu prawdziwe. Więc jedziemy. Te, wybrałam trzy, jest ich mega dużo więcej, ale wybrałam trzy takie, które, które najbardziej mi zatruły <laughs> bycie mamą, zwłaszcza na początku. I pierwsze to jest takie przekonanie, wręcz takie jakby, no tak, taki pewnik, że zaleje mnie fala miłości od razu, jak tylko wezmę w ramiona swoje dzieci. Mój, moja ciąża skończyła się przez cesarskie cięcie i generalnie sam, sam zabieg wspominam bardzo miło. W sensie właśnie ten moment, kiedy oczywiście, że miałam stres, to nie jest też tak, że wiecie, poszłam na chojraka i hello, w ogóle proszę mi wyjąć dzieci. Bałam się mega, ale już tam o tym akurat gadałam już w którymś poprzednim odcinku. Natomiast wspominam go <laughs> naprawdę spoko. Jak tak sobie pomyślę, pamiętam, że do mojej ginekolożki, która prowadziła całą moją ciążę, ona y, rozcinała mi brzuch i wyciągała moje dzieci. Pierwszy wyszedł Hubert, był po lewej i on był większy, a drugi Szymon i był po prawej i on był mniejszy i on tak śmiesznie piszczał. I oczywiście, że wiecie, no ja się popłakałam i tak dalej i to wszystko tak, ale to nie było takie, jak ja sobie wyobrażałam, że zaleje mnie po prostu, to jest taka miłość. Taka miłość mnie zaleje, że ja już po prostu nic innego nie będę czuła przez najbliższe lata. A czuję dużo różnych innych rzeczy. <laughs> Nie tylko miłość. Czuję złość, frustrację, stres, non stop mam zaciśniętą szczękę. Ale to właśnie chyba przez to, że właśnie, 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 że w coś uwierzyłam, coś przyjęłam jako pewnik, że tak jest i, tak jest i już, a ja tak nie mam. I ja na tą falę miłości czekałam pff, dobre osiem tygodni na pewno, na pewno to było osiem tygodni, bo jak już mówiłam we wszystkich poprzednich odcinkach, <laughs> że połóg mnie przeczołgał, przeorał i w ogóle wytargał za włosy.
Więc to było tak, na takiej zasadzie, że ja wiedziałam, no wiedziałam, że to są moje dzieci, których bardzo pragnęłam, na które bardzo czekałam. I tutaj kolejny, kolejna gwiazdka i kolejny psikus. To, że na nie tak długo czekałam, też nie pomaga mi teraz w radzeniu sobie z tym wszystkim, z czym się spotykam. Bo zaraz właśnie wchodzą mi te głosy, że tak bardzo na nich czekałaś, a teraz się wkurwiasz na przykład, bo coś tam. No ale to jest na, kolej- na inny odcinek. Chodzi teraz tak o tą falę miłości. No tutaj to też mi nie pomagało, tak, że tak bardzo na nich czekałam. Natomiast na poziomie głowy ja to wszystko wiedziałam, ale nie czułam tego, no. No nie czułam, panie. I, i przez to, że miałam właśnie takie przekonanie, że, że to tak jest, że tak to przychodzi. Pamiętam kiedyś nawet w ciąży już rozmawiałam chyba z moją przyjaciółką i ona coś tu powiedziała, że właśnie o kochaniu dziecka już w brzuchu. Ja wtedy zaprotestowałam, bo ja powiedziałam, no ale ja tego nie czuję, no nie czułam tego, nie, niektórzy to czują i super, ja tego nie czułam. I też myślałam, że to jest takie dziwne. W sensie, wiecie o co chodzi, że no na poziomie głowy kocham te dzieci, bo to są moje dzieci wyczekane, wymarzone, upragnione. Natomiast na poziomie czucia, tego co czujesz, no to jak już przyszła do mnie ta fala miłości i to poczułam, to miałam takie uff, Boże, nie jestem jakaś po prostu zjebana totalnie, bo rzeczywiście, no okej, dobra, <laughs> poczułam. Ale to mi bardzo uprzykrzyło ten pierwszy, ten pierwszy czas właśnie, takie kopanie się z koniem trochę, że no miałam czucia, nie czuję, a to miało być, a tam to miało być i tak dalej. No. Następnym przekonaniem, takim dużym, które zatruło mi bycie mamą i cały czas mi zatruwa, już dziesięć miesięcy, to jest to, że ja <laughs> byłam przekonana o tym, że nic innego nie będzie się liczyło. Nic, nic, nic. Że ja będę po prostu siedzieć, tudzież leżeć, ha, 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 na pewno. <laughs> I patrzeć tylko na te moje dzieci, będę non-stop się z nimi bawić, będę po prostu, no tak, będę spędzać z nimi czas, że kurwa, no po prostu szok. <laughs> Takie miałam przekonanie. Takie miałam przekonanie. Mam do dzisiaj, że, że jakby, że tak powinnam, bo tak bardzo właśnie długo na nich czekałam, że teraz powinnam każdą wolną chwilę, że nic innego nie powinno się dla mnie liczyć. Tymczasem, no kurde, było inaczej i jest inaczej, ponieważ ja jako Elżbieta, ja jako Ela, Elsa <laughs> mam dużo różnych potrzeb, które nie zniknęły nagle, kurwa, jak zostałam mamą. Po prostu one nie zniknęły. Wręcz niektóre się y, powiększyły. Albo bardziej je odczuwam, tak? Po, po jakąś tam potrzebę I bardziej, bardziej to teraz, wiecie, do mnie przychodzi. No i to mi totalnie zatruwa ten, ten czas, tak? Bo jak, nie wiem, biorę telefon do ręki, to od razu, od razu, no staram się nie robić tego, tak, wiecie, no staram się nie, nie machać dzieciom przed twarzą telefonem, bo jakby to też jest dla mnie ważne. Obiecałam sobie, że, że, że nie będzie tak, że moje dzieci będą musiały jakoś tam walczyć o moją uwagę, wiecie, z telefonem, tak? Bo ja tutaj zawieszona na czymś. Więc wykorzystuję te momenty, które, nie wiem, czy jak jesteśmy na spacerze i jak śpią, czy, czy czasem jak sami się, się zajmą czymś, jakąś zabawą, zabawką. Natomiast nie zabieram telefonu nigdy na matę do spędzania z nimi czasu, bo to akurat jest dla mnie ważne, ale jak tylko biorę telefon do ręki, żeby coś sprawdzić, nawet wejść na Instagram, nawet wejść na Facebook, no nie wiem, whatever, cokolwiek, bo mam taką potrzebę, żeby sobie przeczytać, co inni dorośli ludzie po prostu, <laughs> nie wiem, co u nich słychać. <laughs> I kiedyś się z tego śmiałam, a teraz, no serio, czasami mam takie dni, że sobie myślę, no fajnie, że to jest, fajnie, że to jest. Um, I, <clears throat> I od razu po prostu mam te głosy w głowie i od razu ten tabun wewnętrznych po prostu bejsbolistek ze swoimi bejsbolami wyskakuje i mnie pałują, czyli ja sama siebie, tak? <laughs> Że nie powinnam, że nie powinnam, że ja po prostu powinnam cała tutaj, hej, że ho, być no, tylko z dziećmi. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałam z moją bratową, jak jeszcze nie miałam dzieci właśnie, to dużo różnych swoich tam gdzieś uwag <laughs> wtrącałam na temat zachowań różnych, na, na temat zachowań mam. Przyznaję się do tego bez bicia, no bo tak było. I właśnie jej mówiłam, że kurczę, tak wiesz, że, że laska idzie na przykład z wózkiem, no i tak patrzy w ten telefon, Jezu, ja to bym na te swoje dzieci patrzyła. I ona mi to ostatnio właśnie przypomniała, że ja tak, że ja tak mówiłam i że ona do mnie powiedziała, ale ja też tak robię. <laughs> Nie pamiętam już, jaka wtedy była moja reakcja, bo ja też tak teraz robię. <laughs> Też tak teraz robię, bo po prostu pragnę takiego trochę wytchnienia, od gugania, od ciunciania, od lulululania, od łałałania, czy tam w ogóle whatever. No, więc to <laughs> jest coś takiego, co, co mnie po prostu, co mnie bardzo zatru-, zatruwało i zatruwa, bo też na przykład mam taką potrzebę, ja od jakiegoś już czasu, jeszcze przed ciążą i w ciąży próbowałam i próbuję do, do dnia dzisiejszego rozkręcić swój biznes dietetyczny. Mam zajebisty produkt, no i nie wiem, jakoś to po prostu idzie jak krew z nosa. No i też się wkręciłam w to, tak, że ja teraz to, jak, jakby przyszła do mnie jakaś taka potrzeba, pamiętam, że w, i w tym połogu i, i, i bardzo dużo rzeczy robiłam takich właśnie No, no wtedy też więcej dzieci pozwalały jakby na to, nie? Ale też miałam coś takiego zaraz wieczorem, ja pierdolę, no nie leżałaś cały dzień stara i nie patrzyłaś się na swoje dzieci. A tak miało być, a tak nie jest. W sensie tak miało być według jakiegoś takiego mojego, wiecie, że nic innego się nie będzie już dla mnie liczyło, nic, no bo to było takie po prostu spełnienie. I jest to spełnienie, ale dużo różnych innych rzeczy się też liczy. Oczywiście, że moje dzieci są dla mnie najważniejsze. Chociaż lubię mówić, że u nas w rodzinie wszyscy jesteśmy równie ważni i bardzo się tego uczę. To jest mega trudne, ale uczę się tego i nawet mi to wychodzi gdzieś tam stawianie tych swoich potrzeb na równi. Zależy to oczywiście od sytuacji, bo to też nie będę teraz chojraczyć. Zależy od sytuacji, ale często mi się to udaje. Yy, yy, no, więc już straciłam teraz wątek, ale dobra. <laughs> Dobra, przechodzimy do trzeciego. No i trzecie przekonanie, które zatruwało mi bycie mamą, w zasadzie do niedawna, bo przestałam po prostu wierzyć w tą pierdołę, którą przeczytałam chyba w każdym, kurwa, podręczniku jakimś dla nowych rodziców, czy tam whatever, już teraz nie czytam takich główien. Znaczy, przepraszam, bardzo przepraszam. To są różne potrzebne rzeczy, ale wszystko zależy od tego, jak ktoś do tego podejdzie. Ja podeszłam do tego tak <laughs> właśnie zero-jedynkowo, że kurwa, tak napisali i tak ma być, rozumiesz? <laughs> Rozumiesz, Janina? Tak napisali, kurwa, tak ma być. Trzy godziny ma być aktywny, kurwa, a nie dwie i pół. <laughs> Nie żartuję. Znaczy tak, tak, tak było na początku, serio. Że, i to jest to przekonanie, które, to trzecie właśnie. Trochę mówię jak pijana, ale jestem po całym dniu z moimi dziećmi. <laughs> To jest, że będę to wiedziała. Będziesz to wiedziała. Ty to będziesz wiedziała. Mamy to wiedzą. Więc ja, kiedy nie wiedziałam i nie wiem do dzisiaj, o co jest ta awantura, ja pitolę, że wstał z drzemki i płacze. Ja nie wiem dlaczego. Tak samo na, na, na początku z tym żarciem. Będziesz wiedziała, będziesz wiedziała, jaki jest płacz na głód, jest inny płacz na nudę, jest inny płacz na przytulenie. I ja sobie myślałam, ja jebie, no kurwa, po prostu ja nie wiem. Mi się wydaje, że cały czas jest ten sam płacz, tylko że ja nie wiem, o co chodzi w tym <laughs> momencie mojemu dziecku. I to mnie tak po prostu, wiecie, wpędzało w taki, no, że jestem jakaś super dziwna i w ogóle hiper, no nie nadaje się, to przynajmniej tyle, nie? Że na pewno się nie nadaje, no już tego nie wiem, a mamy to, mamy to wiedzą. Mamy to wiedzą. Jeszcze to jest takie sprze- sprzedawane z takim, po jakimś czasie będziesz to wiedziała. No nie wiem, minęło u mnie minęło dziesięć miesięcy, ja nadal nie wiem kiedy I co? Znaczy, o co jest płacz? Bo to o to chodzi, nie? W tym będziesz to wiedziała, będziesz to czuła. O co jest. Ja przez pierwsze sześć miesięcy zapisywałam sobie w notesiku godziny, kiedy moje dzieci jedzą. Po pierwsze, żeby, wiecie, nie, nie było tak, że karmię tylko jednego, <laughs> a drugiego nie. Chociaż to mi się nie zdarzyło nigdy. No ale dobra, i zapisywałam sobie, żeby wiedzieć mniej więcej, czy on może płakać, kurwa, z głodu. Bo nie wiedziałam tego. Nie umiałam rozróżnić płaczu na mleko od płaczu na nudę, od płaczu na przytul mnie, od płaczu na, nie wiem, kurwa, pójdźmy na spacer. I, i, i nie, nie potrafiłam tego zrobić, więc zapisywałam sobie w notesie, który, który zawodnik o której je, więc na przykład jak płakał, to sobie sprawdzałam, aha, dwie i pół godziny temu jadłeś, to może być głód. <laughs> Wiem, no teraz to wiem. To mi mega ułatwiło <laughs> jakby po prostu uporanie się z tym i, i z tym przekonaniem, jakby, no ale to przekonanie cały czas we mnie było, nie? Że no kurwa stara, musisz sobie zapisywać. Weź, no inne mamy to wiedzą. Po prostu one to wiedzą, one tylko spojrzą na to dziecko i one już wiedzą po prostu, słuchaj, on się teraz nudzi. To nie jest płacz na głód. Albo na odwrót, on jest teraz głodny. To nie jest płacz na nudę. Także tak, to mi bardzo, bardzo zatruło. Takie, wiecie, bycie mamą na luzie, nie? No dobra, zapisujesz, to zapisujesz. Na chuj drążyć. Tylko takie, że cokolwiek nie zrobiłam, to było źle, bo coś tam. Oczywiście w mojej głowie, według mnie samej i według y, tego tabuna wciąż pomnażającego się y, wewnętrznych moich krytykantek. Y, tak, to są te trzy i chyba o wszystkim powiedziałam, o czym miałam dzisiaj w, w bani, żeby powiedzieć, y, bo postanowiłam sobie naprawdę, że będę raz w tygodniu publikować nawet krótką audycję. I mam nadzieję, że coś to... Więc brawa dla mnie, brawa. Kurczę, nie mogę dodać efektu, ale lipa. No dobra, trudno. Chciałam dodać brawka. Ehm, także, no ale brawa tak czy inaczej, no. <laughs> Więc tak, bardzo bym chciała po prostu, bo jest to dla mnie ważne, bo jest to coś, co lubię robić i jest to dla mnie swego rodzaju wygadanie się też. W taki sposób, w jaki ja to czuję, w taki sposób, w jaki ja to odbieram i mam ogromną nadzieję, że komuś to po prostu pomoże, jakiś taki punkt widzenia, że ktoś... Ja bym na przykład chciała czegoś takiego posłuchać na końcówce ciąży. Na przykład, o Boże, ile ja bym zaoszczędziła sobie, że kurwa, będę to wiedziała, a ja tego nie wiedziałam.
No, tak było, tak jest, ale tak już nie będzie. <laughs> Dobra, to tyle na dzisiaj. Przypominam się jeszcze, bardzo, bardzo się przypominam z wystawieniem oceny w Spotify. Bardzo, bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że owocnie. Podziel się z tym odcinkiem w swoich social mediach albo do mnie napisz. Znajdziesz mnie na Instagramie, nie, już nie pod nazwą Życiogadki, Boże, znowu zmieniłam. Pod nazwą Elsa Sawicka, po prostu Elsa Sawicka. E, możesz mnie oznaczyć, mi będzie niezwykle miło, a tabun moich wewnętrznych krytykantek, który wciąż się rozmnaża, da mi spokój, e, przynajmniej na jakiś czas. E, oby do następnego odcinka dał mi spokój. Także to już tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa!